Tyle w górach spędziliśmy, a jeszcze nam każą wywiad zrobić.
No.
Jesteś na to gotowy?
Nie.
To może jakieś proste pytanie. Kto był twoim idolem z lat młodzieńczych?
Ale sportowym czy ogólnie?
Ogólnie.
No to sportowy to chyba gruby Ronaldo. Brazylijczyk. Taki mój ulubiony, ulubiony piłkarz z, z takich młodzieńczych lat. A później gdzieś tam <laughs> zainteresowania się zmieniły i piłka odeszła na bok.
Ale to jako dziecko to jednak ta piłka. Powiedz, grałeś gdzieś, czy, czy jak w ogóle wyglądały te twoje lata młodzieńcze?
Wiesz co, no całe życie się grało w piłkę gdzieś za blokiem czy na boiskach, na osiedlach. Później zaczęły się jakieś takie y, szkółki. Mm, później był jakiś dłuższy okres przerwy i może już nie na starość, ale gdzieś tam jak już byłem pełnoletni, no to grywało się w plajerence. Y, tam w rozgrywkach u mnie w mieście w Jastrzębiu-Zdroju. Mm, no i skończyło się chyba na rezerwach G K S-u Jastrzębie, z których później trafiłem y, do kuloodpornych, do Amfutbolu.
No a powiedz mi, jak to się, na jakiej w ogóle pozycji grałeś, jak grałeś w tą piłkę za tam, jak miałeś osiemnaście, siedemnaście lat?
Wiesz co, no ja raczej zawsze byłem do strzelania bramek, więc gdzieś z przodu jako napastnik, bo nie za dużo trzeba było biegać, a skuteczność była. Natomiast no, na skrzydełko no, nie byłem za bardzo, że tak powiem, wybiegany, żeby dawać radę. Także no, na pierwszego z przodu, na napastnika zazwyczaj.
Czyli w sumie ta amputacja trochę ci zniszczyła plany, <laughs> plany mogłeś być napastnikiem, tak?
No, mógłbym zrobić niesamowitą karierę w okręgówce, co najwyżej. No to też nie byłem jakimś piłkarzem górnych lotów. No natomiast gdzieś tam yy, tak naprawdę, yy, nawiasie mówiąc, czy w cudzysłowie, umiejętności, które prezentowałem na boisku w polu, przełożyły się trochę też na grę nogami w bramce, co też jest dosyć istotną, dosyć istotnym elementem gry w futbolu, no bo jednak chłopakom, którzy poruszają się na tych kulach, trzeba tą piłkę dokładnie zagrać. No i gdzieś to tam się udaje. Więc myślę, że to, to że grałem w polu jakoś, w jakimś stopniu mi teraz pomaga też w tej bramce. Tym bardziej, że znam też jakby wtedy jakby biegałem, na, strzelałem na bramkę, więc teraz stojąc na tej bramce też mogę trochę więcej się domyślić, na przykład co napastnik może zrobić, więc to też jest jakiś taki plus.
No a powiedz, jak to się stało? No wstałeś pewnego dnia, poszedłeś do pracy, się obudziłeś w szpitalu następnego bez ręki.
Mhm.
No, dla wszystkich byłby to wielki szok, pewnie dla ciebie też, ale jak ty sobie poradziłeś z tą całą sytuacją?
No to znaczy, no, nie byłem pocieszony z tego względu, że to była prawa ręka. No jednak wolałbym stracić tą lewą rękę, którą miałem gdzieś tam słabszą, bo byłem praworęczny. Natomiast gdzieś po tym wypadku szybko się pozbierałem, bo chyba dwa dni po wypadku, po operacji już szukałem sportu, który mógłbym uprawiać, bo gdzieś tam, mimo tego, że już wiedziałem, że bez tej ręki no, zostałem po prostu inwalidą, no to gdzieś tam dalej chciałem jakoś aktywnie mm, brać udział w sporcie. No, akurat wtedy Mm, znalazłem w internecie Amfutbol, ale wtedy była tylko reprezentacja Polski, nie było jeszcze w ogóle ligi w Polsce. No i pomyślałem sobie, że no gdzie tam do, do kadry, no nie ma szans, jakiś taki mokry sen. No a okazało się, że później powstała liga, ja pojechałem też na zgrupowanie mm, pierwsze chyba w ramach Ekstraklasy, to jeszcze było dla Gryfa Szczecin, byłem w ogóle wypożyczonym zawodnikiem.
Czytałam o tym, właśnie się zdziwiłam, że to Szczecin i gdzie ty w Szczecinie.
Tak. To znaczy, bo to było jeszcze inaczej, bo ja po wypadku wyszedłem ze szpitala i grałem właśnie w rezerwach G K S-u na normalnym boisku w piłkę jedenastoosobową jako napastnik i na skrzynkę mailową przyszedł, przyszła wiadomość, że mm, no jakiś tam facet, trener po prostu próbuje y, stworzyć klub amfutbolowy w Będzinie, w Psarach. No i gdzieś tam zasłyszałem, znaczy z tego co mi mówił, że jest szansa na kadrę, że są, że to jest fajna przygoda, że można pograć w piłkę, mimo tego, że się tej ręki nie ma, no tylko że jedynym jakby mm, takim warunkiem jest to, że musiałbym być bramkarzem. No i na początku trochę tak, no nie szczególnie mi się to podobało, no bo gdzieś tam na tej bramce człowiek nie lubi stać, no ale koniec końców się zdecydowałem, no i jakoś tak już zostałem osiem czy dziewięć lat.
A powiedz mi, to byłeś w tym Szczecinie i potem od razu tak nagle wpadłeś do reprezentacji, czy jak to było, czy jeszcze jakieś sparingi były?
Yy, na pierwszym turnieju, na który pojechałem jako pożyczony zawodnik do Gryfa Szczecin, wtedy właśnie poznałem Bartka Łastowskiego i całą yy, spółkę. Graliśmy turniej, gdzie gospodarzem była wtedy jeszcze yy, Lampart Warszawa, to, to teraz jest Legia Warszawa, nie? No i gdzieś tam zagrałem po pół meczu yy, i okazało się gdzieś tam w trybunach, czy gdzieś tam w obrębie boiska poruszał się właśnie Marek Dragosz, trener reprezentacji Polski. Gdzieś tam mnie zauważył, że yy, dobrze mi chodziła praca nogami, a ja też stawiałem na te nogi, no bo <laughs> na bramce mówmy się nigdy nie umiałem bronić, więc wykłowałem piłkę. I mi się to spodobało, zaprosił mnie na pierwszą kadrę do Szczawnicy. No i jakoś się udało utrzymać, no i teraz no, nie narzekam. Gram w tej kadrze, gram w kuloodpornych, mam y, szansę właśnie sp- y, sprawdzać się na boisku, więc no, udało się.
A pamiętasz może, jaki był twój pierwszy mecz w barwach e, reprezentacji Polski? Jakie, jak, jak wyszedł ten mecz, jaki był wynik, jak twoje odczucia?
Tak. Y, Wiesz co, pierwszy mecz y, na debiut zagrałem na towarzyskim turnieju w Hiszpanii i to był mecz z Francją, który wygraliśmy dziewięć zero. Więc okazało się, że to był chyba najlepszy debiut w historii futbolu, bo nie puściłem żadnej bramki, a myśmy trochę nastrzelali. Więc jakby y, nie było tak ciężko, jak mogło się wydawać. Mecz raczej prosty. No a później to już ciężary. <laughs> I później tym gorzej. <laughs> No. Także no, zajęliśmy chyba ostatecznie tam w ogóle drugie miejsce. Hiszpania nas gdzieś tam punktami wyprzedziła i oni zajęli pierwsze miejsce, my drugie. I Francja, z tego co pamiętam, trzecie i chyba były tylko trzy reprezentacje wtedy. I to był mój taki debiut.
No to powiedz, to byłeś jedynym bramkarzem wtedy, czy jakieś Ktoś inny był?
Yy, nie, no na turnieju ze mną był yy, legendarny dziadek Marek Zadębski, który wtedy był yy, takim nominalnym bramkarzem, nie, nie wiem, czy można powiedzieć pierwszym bramkarzem reprezentacji Polski, ale na pewno już miał doświadczenie, był ograny i du- dużo czasu już grał w Amp Futbol. No i też bardzo dużo się od niego tak fakt faktem nauczyłem, bo gdzieś tam podpowiadał mi cały czas, jakieś tam wskazówki mi dawał, jak mam sobie tam poprawić pewne rzeczy, których mi brakowało, no i no, myślę, że coś tam potrafię, no, na dzień dzisiejszy.
A jakaś złota rada od niego była?
Złota rada? Yy, kurczę, wiesz co, no ciężko mi powiedzieć, bo to było już tak dawno temu, ale na, pew- na pewno, na pewno jakieś rzeczy mi po prostu podsunął, które mi ułatwiały yy, pracę w bramki i na pewno było to związane jakby z ustawianiem się w bramce względem tej strony z dysfunkcją. Bo przesuwanie w bramce, no bez tej ręki wygląda troszeczkę inaczej, bo trzeba się troszeczkę inaczej ustawiać. I on mi tam gdzieś podpowiadał, no bo jakby trener jest cały i też nie do końca mm, może sobie zdawać z tego sprawę, że pewne rzeczy są dla nas łatwe, jak zrobimy je po swojemu, nie? No bo on jednak jest cały, więc może też na takie szczegóły nie zwracać uwagi. No ale dziadek gdzieś tam podpowiadał, no i to przydało się.
No, a jak myślisz, jaki jest twój obecnie największy sukces, jeżeli chodzi o grę w futbolu, czy to klubową, czy reprezentacyjną i jakie masz cele na kolejne lata?
O Jezus, to jest takie długie pytanie, że już nie pamiętam. Największy sukces to na pewno <laughs> transfer do kuloodpornych i, i medale z Mistrzostw yy, Europy. W tym przypadku akurat dwa brązowe. No wiadomo, mistrz Polski z kuloodpornymi też yy, taki jeden z moich ulubionych medali, bo był ciężko wypracowany. Tym bardziej, że gdzieś tam mm, u nas w klubie zawsze pod górkę, no ale to był bardzo dobry sezon i ten y, medal był taki dla mnie też bardzo ważny, bo wiem, że wtedy w tym sezonie, no wiadomo, jak w każdym innym, włożyliśmy dużo pracy, no ale wtedy akurat zgrało się to z wynikami sportowymi i udało się zrobić tego majstra, więc to też jest taki ważny medal. Więc chyba te trzy medale, takie naj, naj, najfajniejsze osiągnięcia. Chciałbym też y, bardzo zrobić y, medal z Mistrzostw Świata, które będą na przykład w tym roku, więc jest niepowtarzalna szansa, no bo w Meksyku na przykład nam się nie udało. A tak naprawdę w tej takiej mojej małej kolekcji to no brakuje tego medalu Mistrzostw Świata i miałbym wszystko. No i chciałbym też jeszcze, jakbym miał tak już naprawdę wybrzydzać, to pojechać na Champions League z kuloodpornymi i coś tam też wywalczyć, no bo to by była też przygoda, no nie tylko dla mnie, bo na niej nie byłem, ale też dla chłopaków, którzy, którzy w ten nam futbol grają, a nie mają szans na przykład na te takie wyjazdy zagraniczne, bo nie grają w kadrze, a byłaby to super przygoda dla wszystkich, nie? I to na pewno byłaby taka fajna pamiątka i jakieś takie wspomnienia z takiego wypadu w ramach Ligi Mistrzów.
Też mam nadzieję, że ten Champions League się uda, ale powiedz, dlaczego w sumie jesteś w Bielsku? Czy to tylko chodzi o to, że jesteś z Jastrzębia i masz tutaj blisko, czy jakieś inne aspekty o tym zadecydowały?
Yy, to znaczy, to raczej była taka sprawa po koleżeńsku, bo yy, zaczynając grać w Amfutbol, grałem w tym właśnie szczecińskim Gryfie i byłem tam wypożyczony razem z Krzysiem Wroną i Piotrkiem Mizerą, więc gdzieś tam się zakumplowaliśmy, no a że oni grali tak naprawdę później w Kuloodpornych, ja byłem w tym Będzinie, bo myślałem, że ta drużyna tam w końcu powstanie, ale jednak się tak nie stało, no to stwierdziłem, że tu mi jest najbliżej i gdzieś tu są takie moje, znaczy moi kumple, więc no decyzja była prosta. No i wiadomo, że też jest bliż, bliżej, no nie wyobrażam sobie na przykład gry dla Legii Warszawa, gdzie musiałbym dojeżdżać do Warszawy, yy, czy spotykać się z nimi tylko raz za kiedy, bo no tu mam wszystko na miejscu, mam kumpli, gdzieś tam pasujemy do siebie, cała ta kapela nasza jest taka mocno zżyta i, i mówmy się szczerze, że cała ta drużyna składa się z takich outsiderów. Wszyscy, którzy są w tej grupie, nie mogli się gdzieś tam wpasować, a tutaj okazuje się, że pasujemy do siebie idealnie, więc no to jest takie moje miejsce i mówię, gdybym miał okazję na przykład na jakiś transfer, czy ktoś by mnie chciał gdzieś tam ściągnąć za granicę, czy nawet do innego klubu, to nie zdecydowałbym się. Tutaj raczej zacząłem i tutaj skończę granie w Amfutbol.
No i bardzo dobrze, Łukasz. Inaczej to by się źle dla ciebie skończyło. Więc y, jesteś, jesteście takimi niepasującymi pu- puzelkami do wszystkich, ale razem tworzycie jedność w kuloodpornych w Bielsku się układacie. A powiedz mi jeszcze ostatnie pytanie. Trzy słowa, które, e, którymi możesz opisać Amfutbol, co ci dały?
Czy trzy słowa, które mi się kojarzą z futbolem? Na pewno jest to pasja, na pewno są to wyrzeczenia i brak czasu, bo ogólnie bardzo dużo trzeba go poświęcić, żeby w niego grać, tym bardziej, że no, nie możemy się z niego utrzymać i oprócz tego, że poruszamy się po całej Polsce, grając ligę, grając mecze towarzyskie, czy tam trenując w kadrze, musimy poświęcić bardzo dużo weekendów, bo tak naprawdę jesteśmy w stanie spotkać się tylko w weekendy. No i to nas kosztuje przy okazji, no mówię, dużo czasu i bardzo dużo wyrzeczeń, bo wiadomo, człowiek by gdzieś pojechał na wakacje, pojechałby gdzieś, nie wiem, w góry, czy na jakąś nawet głupią imprezę, no a niestety yy, a, a futbol absorbuje bardzo dużo tego naszego wolnego czasu. No i po prostu bez tych wyrzeczeń, no nie, nie bylibyśmy w stanie być w takiej formie, w jakiej jesteśmy.
Czyli jeżeli chodzi o żonę amfutbolisty, to jest w weekendy sama. Także pamiętajcie, dziewczyny, trzeba uważać na amfutbolistów.
Ale to chyba plus.
<laughs> Możemy już kończyć, jest chyba długie. Co chcesz zrobić? Nakończymy.
Fikołka bym zrobił.
Tak, to chodź.
Nie, bo to z górki spadł.
No nie no, chodź. Trzy, chodź, trzy, cztery.
No nie, nie masz, nie masz, nie masz. Uff. Patrz kość.